Siemanko, z tej strony El Diablo, ruszamy z kolejną minigierką, tym razem będzie to Jeff the Killer. Ma to podobno jakieś elementy z horroru, czyli coś w tej minigierce ma nas wystraszyć. Mimo że jakoś nazwa nie wróży, jakby to miał być jakiś horror, no nie wiem, Jeff the Killer to jak, kurde, jak mamy sterować jakimś psychopatą i zabijać ludzi. Nie, tu coś podobno jest z, związane z horrorem, tak więc czekam, czekam, aż mnie coś tutaj poważnie wystraszy, ruszamy, new game. Lubię gry, które potrafią tak wystraszyć. No dobra, rozpoczynamy. Hmm, wygląda to tak jak melina jakaś. Wszędzie leżą jakieś porozwalane, nie wiem, co tam jest, czy poćwiartkowana firanka, czy to jakieś szkło? Czy jakieś, nie wiem, to gałęzie, ubrania wszędzie leżą, krew jest wszędzie porozlewana, ręka jest przybita do ściany. No, rzeczywiście jak w horroru się rozpoczyna. Jesteśmy sami, jest e, ciemno, oczywiście musi coś mrugać. E, tutaj żarówka wysiada, choć jej nie widzę, więc nie wiem skąd, co tu jest źródłem światła, może latarkę mamy? No nie, wątpię, bo światło cały czas pada w tym samym miejscu. Dobra. Wychodzimy z tego pokoju. Idziemy do następnego. To wygląda jak jakaś łazienka. Pełno tu również krwi. O, tu jest taki, taka linia ciągła, to jakby ktoś kogoś zabił i ciągnął po ziemi. Dobra, mamy jakiś klucz w kiblu. E, <laughs> co to było? Co to było? To w ogóle postaci to coś, co miało mnie wystraszyć, nie miało. To wyglądało jak dwa zdjęcia przyklejone do siebie. O fuck! No, to coś już miało postać i to mi coś przypominało z gierki S C P. Tam również taka uśmiechnięta, od ucha do ucha morda była. Ale proszę, tutaj mamy życie, straciłem już go trochę. Mam jeszcze tysiąc osiemset osiem. Nie jest źle. Może dotrwamy do końca. Dobra, idę szybciej. Nie zauważyłem, że mogę tutaj truchtać. O, proszę, mamy klamę, możemy teraz strzelać. Skoro nas uzbroili, to znaczy, że będziemy musieli tutaj parę osób pozabijać. Zobaczymy zaraz kogo. Dobra, wchodzę. Wow, wow. Pająki tutaj? No cóż. Dobra, idziemy dalej.
Znowu zaatakował mnie ten ludzik z S C P. O kurde, jakiś zardzewiały rower. Mogę go zabrać? Nie mogę. Door locked! Locked! Nie wejdę sobie. A może tutaj chociaż wejdę. Nie, to również jest zamknięte. Musimy szukać jakiegoś klucza. Może tu coś będzie? Hm. Coś wziąłem? <laughs> Ja tylko chodziłem i naciskałem Enter i chyba coś wziąłem. <laughs> No proszę, ja nawet nie zauważyłem, żeby tam coś leżało. Czyli prawdopodobnie obok tych ubrań jakiś klucz się znajduje. O Jezu, już się zagubiłem. Tu jest jakiś długi korytarz. Oj, światło się nagle zapaliło. Czyli coś tutaj na mnie zaraz wyskoczy. Pewnie jakiś wstrętny ryj. Już się boję, tak. Co jest? A to już naprawdę muzyka z S C P zero osiem siedem B. Dobra, szukamy kolejnego klucza. Hm. Nie widać. Może znowu mi się przyfarci i jakiegoś tutaj znajdę przypadkowo. Nie, nie mogę tego otworzyć. O, znowu coś podniosłem. Ja tylko chodzę i naciskam Enter i znowu mi się trafiło. No proszę. Szczęśliwy dzień dzisiaj mam, prawdopodobnie. Już po raz drugi na farcie udało mi się jakiś klucz podnieść. Mam jeszcze dwa naboje. No, dość głośne te jump scenki. To się ktoś może wystraszyć, jak ktoś na słuchawkach gra. O, proszę. No nie mogę rowera wziąć. Dobra, kucamy. Idziemy dalej. O, fuck! No i po spluwie. Nie mam już amunicji. Jak strzeliłem w ten klocek z obrazkiem, to jakbym trafił w jakiś... nie wiem co. Game complete! Hmm, w sumie dość krótka gierka. No taka śmieszna w sumie. Jest tu parę jump scenek, można się rzeczywiście wystraszyć. No ale mokro w gaciach póki co nie mam. Ale podobało mi się. Dobra, to by było na tyle. To było Jeff the Killer, komentował El Diablo. Zapraszam na kolejne filmiki na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie.